Ja idę, bo to pewnie poczta. Mela, pilnuj. Pilnuj streama. Wiem, że ona nie pilnowała, tylko uciekła. Ale... Do mnie to do mnie. Tak. Nie wiem, co tu jest w środku. Koszulka moja! Ha! Ale fajnie, trzeba nagrać unboxing lepszą kamerką. Witam wszystkich, tu Hikomikos i właśnie dostałem przesyłkę ze sklepu Hype, w którym zamawiałem sobie koszulkę z Pokemonami. W pierwszej wersji miała to być koszulka z Bulbazaurami na całości koszulki, jednak dostałem maila po 5 dniach, że mnie przepraszają bardzo i że nie mogą mi wysłać tej koszulki, bo po prostu się skończyły. Zostały same eski i emki. Dlatego zamówiłem drugą z takim samym wzorem, ale jednak nie, bo połowa tej koszulki jest po prostu czarna. Co my tu mamy? Gadżety takie jak Snapcode do właśnie ich strony na Hype UK. Faktura za zakupy w sklepie. Całe 25 funciaków zapłacone. Do tego naklejka ze sklepu Hype. Mała paczuszka żelek Haribo. No i to fajne pudełeczko żółte. Szkoda, że się trochę pogniotło. Ciekawie. Fajnie, fajnie, fajnie z tym wymyślili, z tym patentem. I moja koszuleczka z Bulbazaurami, jej! Jak to mam odpakować? Tutaj. Bo jest w takim worku. Wysłali mi Elkę, pomimo że w sklepie online się skończyła już Elka. Bo im odpisałem, że jestem bardzo niezadowolony z tego powodu, że po prostu zamówiłem jedną, potem po kilku dniach mi odpisują, że nie ma. Dobra, czas na striptease.
Nie przy kamerze. Albo dobra. Brawo ty! Brawo ty! Ja. Ty, ja się mieszczę welkę teraz. Yeah! Zarąbiście! Zarąbista ta koszulka. Głupio, że tu jest ucięty ten Bulbasaur. Mogłoby tu go nie być, mógłby być gdzieś indziej. Długa jest dosyć. Jak wciągnę brzuch, jak tak normalnie chodzę, jak wypuszczę, nie jest tak źle. Zwłaszcza, że i tak teraz schudłem dużo grając w to Pokémon Go. Zarąbiście jest. Elegancka Bulbasaura. Tamta, którą chciałem zamówić, była taka po całości z Bulbasaurami. Tu takie logo było sklepu Hype i Pokémon. Natomiast tu jest taka naszywka. Jestem zadowolony. Chociaż tyle, że ta była. Yeah! Jaką mam koszulkę na siebie? Z Bulbasaurami? Czy czarną? Hurra! Nowa koszulka do nowego odcinku. Zagrajmy w Pokémon Alpha Sapphire. Polecam. Jestem zadowolony z tego zakupu.
No co jest grane? Nie czekaj. Zostaw lajka i kliknij w subskrybuj. Pa!